Witamy serdecznie na konferencji prasowej, a właściwie na wydarzeniu artystycznym i konferencji prasowej w obronie artystów, w obronie muzyki, w obronie elementarnych praw świata kultury i w obronie samej kultury, także w obronie wspaniałej muzyki i od muzyki zaczniemy.
Szanowni Państwo, protest dotyczy rzeczy absolutnie nadzwyczajnej. Rząd chce uchwalenia ustawy, która znosi elementarne prawa pracownicze i elementarne prawa młodych artystów. Każdy chyba zrozumie niebezpieczeństwo i szkodę, które może spowodować uchwalenie tej ustawy. Istota rzeczy polega na tym, że przez okres piętnastu pierwszych lat zatrudnienia niemożliwe będzie spisanie umowy z młodym pracownikiem instytucji kultury na czas nieokreślony. Rząd wpadł na szalony pomysł, by w tym okresie pierwszych piętnastu lat, niezwykle istotnych dla rozwoju twórczości artystycznej, istniał przymus zawierania umów na czas określony, czyli umów sezonowych. W gruncie rzeczy niszczy się standardy prawa pracy i proponuje się wprowadzenie statusu artysty sezonowego. To oznacza brak elementarnej stabilności, nie tylko artystów, ale także samej instytucji. Jest to w, na-, w naszym przekonaniu wyrazem y, y, głębokiej nieufności do, do twórców i do muzyków, y, aktorów, y, wszystkich y, y, pracowników instytucji y, kultury. Tylko ktoś, kto nie ufa y, pracownikowi, może wpaść na pomysł, by uchwalić prawo, które właściwie znosi wszystkie gwarancje ym, prawa y, pracy istniejącego w cywilizowanych krajach. To jest absolutnie upokarzające dla kogoś, kto ma być pracownikiem w takich warunkach, w których nie można z nim zawiązać umowy stabilnej. Każdy zrozumie, że w takich warunkach nie można ani tworzyć, ani planować swojego życia zawodowego i rodzinnego. Bez elementarnego poczucia bezpieczeństwa przez pierwsze piętnaście lat swojej pracy w instytucjach kultury. Wzywamy do wycofania tych przepisów z projektu ustawy, wzywamy do tego ministra Zdrojewskiego i rząd, wzywamy do tego, by respektować cywilizowane zasady prawne. Dyrektor instytucji kultury ma pełne dzisiaj instrumentarium dobrego zarządzania instytucją, nie musi sięgać po rozwiązania drastyczne, nie musi sięgać po broń atomową, która niszczy elementarne uprawnienia pracownicze, ponieważ za chwilę ustawa będzie Przedmiotem drugiego czytania w parlamencie, stąd nasze bardzo gorące wezwanie o, do wycofania tego projektu, który szkodzi artystom, szkodzi instytucjom kultury i szkodzi całej kulturze polskiej. Nie może być tak, że świat kultury będzie jedynym światem, w którym nie będą obowiązywać elementarne, minimalne standardy współczesnego prawa pracy. Proszę bardzo. Pan Hubert Zadrożny.
Bardzo mi przyjemnie. Chciałbym podkreślić, że ustawa w tym wymiarze, którym jest proponowana, nie ma precedensu w krajach Unii. Czujemy się tak, jakby pan minister miał nam zamiar zafundować homonta, którymi mamy pracować. To jest coś niewyobrażalnego. Jeden z dyrektorów popierających tą ustawę stwierdził, że zawód artysty jest zawodem wysokiego ryzyka. I do tego jest zawodem wędrownym. Wydaje mi się, że zawody wysokiego ryzyka są bardzo dobrze opłacane, czego nie można powiedzieć o naszych zawodach. A co do wędrowności, to myślę, że kolejnym etapem będzie zakup taborów cygańskich i będziemy się tak przemieszczać po prostu przez Polskę, grając sobie nie wiadomo jak, planując swoją dalszą przyszłość. Pan minister był uprzejmy powiedzieć też o stabilizacji życiowej. Proszę sobie wyobrazić banki, które udzielają nam kredyty pod umowy roczne, sezonowe, a kredyty zazwyczaj mieszkaniowe są zawierane na okresy dwadzieścia trzydzieści lat. W związku z tym mój pomysł taborów cygańskich chyba nie będzie taki zły.
Szanowni Państwo, jeśli taka ustawa e, tak zaprojektowana weszłaby w życie, to oznacza, że e, tak jak pan Hubert Zadrożny, wybitny waltornista, kończył studia w wieku mniej więcej dwudziestu pięciu lat, e, dopiero w wieku czterdziestu lat e, e, poczułby stabilność e, w swoim, w swojej pracy, bo dopiero e, w takim wieku mógłby zawrzeć jakąś trwałą, e, bezterminową umowę o, o pracy i związać się z jakąś instytucją kultury. No, doskonale rozumiemy, co, co oznacza takie rozwiązanie, co, e, jak można planować swoje życie w wieku od dwudziestu pięciu do czterdziestu lat e, po ukończeniu bardzo trudnych studiów e, artystycznych. E, Jest to po prostu rozwiązanie bardzo, bardzo niebezpieczne po prostu dla młodych, dla młodych artystów, którzy kończą studia i chcą się związać z jakąś instytucją kultury. E, Jak pan minister wspomniał, e, niedługo już będzie drugie czytanie tej ustawy, e, także te prace nad tą niebezpieczną ustawą e, przyspieszają jak gdyby tempa. My będziemy się starali zachęcać e, Przede wszystkim ugrupowania, które, jak sądzę, dobrze rozumieją, co, na czym polega mecenat państwa nad kulturą i takie solidne traktowanie instytucji kultury, czyli bo, bo w wielu sprawach się różnimy, ale w, ale w tych sprawach bardzo często nas wspólna wrażliwość łączyła, czyli będziemy apelować do Sojuszu Lewicy Demokratycznej, do Polskiego Stronnictwa Ludowego, żeby, żeby tej ustawie się przeciwstawili. Myślę, że również mam przynajmniej taką nadzieję, że w Platformie Obywatelskiej też znajdziemy sojuszników, którzy zwrócą na to uwagę, którzy nie poddadzą się jakiejś dyscyplinie partyjnej w tej sprawie, którzy rozumieją, że niemądrze pojmowany liberalizm, który daje jakieś takie woluntarystyczne instrumenty o decyzjach personalnych dyrektorom instytucji kultury, niemądrze pojmowany liberalizm nie jest dobrym rozwiązaniem akurat w takich instytucjach jak teatry, jak opery, jak filharmonie i teatry dramatyczne. Więc będziemy szukali w parlamencie sojuszników. Mam nadzieję, że, że po prostu ten zły projekt, ten bubel prawny, niebezpieczny dla młodych polskich artystów zostanie odrzucony.
Nawet w sektorze prywatnym nie można zawiązywać umów, które łamią elementarne prawa pracownicze, więc upominamy się nie o jakieś przywileje socjalne, ale o minimum cywilizowanych stosunków w instytucjach publicznych szczególnego znaczenia, istotnych dla kultury narodowej. I mamy wielką nadzieję, że tym razem większość parlamentarna, być może rzeczywiście w poprzek podziałów politycznych, zapobiegnie złu i temu upokarzającemu dla twórców prawu.
Ja chciałem dodać tylko, że fakt, że nie palimy opon na krakowskim Przedmieściu, nie rzucamy petardami, śrubami, nie znaczy, że nie będziemy walczyć o swoje prawa. Będziemy walczyć, bo to jest dla nas być albo nie być po prostu. Ostatnio premier miał problem z kibicami. Nie wiem, czy chciałbym mieć z artystami tak samo. Dziękuję.
A mogą być głośni, co udowadniamy jeszcze raz.
Zaczęliśmy muzyką i kończymy muzyką.